Arkadiusz Brzeski z Jeżowa interesuje się wynalazkami i ekologią. Połączył jedno z drugim i skonstruował piec, w którym można palić tak naprawdę wszystkim. I tak pan Arek spala śmieci, a w zamian dostaje ciepło, gaz i ropę.
Prototyp pieca Arkadiusz Brzeski skonstruował w garażu. Z 2 kilogramów zwykłych śmieci, obierków od ziemniaków, ścinków materiału, gumy, plastiku, urządzenie wytwarza gaz, który pali się około 30 minut, syntetyczną ropę i ciepło. Temperatura spalania wynosi 5000 stopni Celsjusza.
Dodatkową korzyścią jest, wiadomo, nowy sposób utylizacji tych śmieci w taki sposób, że nie powstają szkodliwe substancje oraz trujące jakieś dymy.
Wszystkie te procesy są zdaniem wynalazcy bezpieczne. A jego wynalazek może pomóc nie tylko w ograniczeniu liczby wysypisk, ale da darmowe ogrzewanie domów, osiedli i całych miast, bezpłatną ropę i gaz.
Do sieci na przykład bloków, bądź może służyć do Tutaj się już wręcz gorąco zaczęło robić. Żeby był dostępny dla przeciętnego Kowalskiego, czyli po prostu, żeby to ciepło zamiast konwencjonalnych pieców węglowych można było zamienić takimi piecami.
Jeżowski wynalazca zgłosił swój pomysł do Urzędu Patentowego. Szuka też przedsiębiorcy, który mógłby sfinansować badania laboratoryjne i wdrożenie wynalazku do produkcji.